Później sobie muszę obejrzeć. Dymy są na punchdownie.
Tak, słucham.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie papużek takich yy, Aleksandretty, coś takiego, nie?
Mhm, słucham pana.
Powie mi pan, czy można te papużki yy, kupić jakby, no bo nie jesteśmy w stanie przyjechać z małżonką. Czy można na przykład jakby wysłał pan do pacz paczkomatu papużkę? Czy wchodzi w grę?
Proszę pana, to nie chodzi o paczkomat, tylko to chodzi o to, że jest wysyłaj ptaki kurierem taka strona. Jeśli się ogólnie decydujecie na jakąś papugę, to dane są dzień wcześniej.
No.
Papuga, dajmy przykład, jak wychodzi, wysyłki są od poniedziałku do środy, jak wysyłam papugę w poniedziałek, to we wtorek rano jest u pana, nie?
No. A.
dwadzieścia cztery godziny i przesyłka ma dojść.
A. A i ona przychodzi jakimś listem poleconym, czy jak to wygląda? W kopercie to jest jak...
Nie, to normalnie ja robię paczkę i to jest gościu, ma prywatną firmę pod Pocztę Polską i normalnie listonosz albo przynosi, jeśli nie, to dzwoni też, że można podjechać na pocztę i odebrać papugę z samego rana.
Aha. A, a udziela pan na przykład gwarancji takiej, że... No nie wiem, na przykład, że jak papuga nie przeżyje transportu, to pan zwraca pieniądze, czy coś?
Proszę pana, wysyłka pisze zawsze na odpowiedzialność jest kupującego, bo papuga jest zawsze zdrowa i wie pan, ja już za, mówię, za transport jest, paczka jest ubezpieczona i wszystko okej, ale to, to już mówię na to, na to po prostu gwarancji nie dam.
Rafcioks. dziesięć złotych. Siema byku, pozdro z Szczecinka.
Ale to gwarancję kto ma? To czy co? To wtedy kogo jest wina? Moja czy pana? Bo źle...
Ja, ja, wie pan co, ja zawsze mówię na zasadzie takiej, jak wysyłam ptaka, dajmy przykład, tak ostatnio wysyłałem paczki, za każdym razem robię transporter, do środka rzucam karmę, jakieś owoce tak samo typu jabłko czy marchewkę, coś żeby było wodnistego, bo wody nie jestem w stanie włożyć po prostu tutaj do paczki.
No. Tak? Mm. No tak, no.
I robię też e, zdjęcie, ptak jest zawsze, jak jest wszystko z nim ok, biorę i umawiamy się w poniedziałek, dajmy przykład na wysyłkę, robię zdjęcie, jeśli, jak jest wysyłany przy kurierze jeszcze zdjęcie i wysyłam do pana i tak samo, wie pan, dzwonię na przykład, że ptak wyszedł na termin, jest wszystko ok przy kurierze. I zawsze wysyłkę przeważnie, co ludzie wysyłają, to wysyłka jest na odpowiedzialność klienta. Tak to wygląda.
Aha. To powiem tak.
I mi się, powiem tak, na dziesięć czy dwadzieścia teraz wysyłek nie było w ogóle raz, chyba ze cztery pięć lat temu była sytuacja taka, że papugi szły razem, były ich ze trzy czy cztery sztuki, każda była osobno i jedna z tych gdzieś zraniła, yy, pióra miała po prostu tak jakby połamane.
Maj. sto złotych. Zadzwoń i powiedz, że z żoną prowadzisz działalność sekskamerkę i potrzebujesz ładnego mieszkania, twarz ze łzami radości i czy jęki i steki nie będą przeszkadzały lokatora.
To tylko to była wada, ale jako tako nic, nie, nic się jej nie stało więcej. Było wszystko z nią okej, nie wiem, rzucali tą paczką czy coś, tego już nie jestem w stanie stwierdzić, ale wszystko wyszło, że doszło i, i nic się tam przy tej papudze nie działo.
No. A.
To było ze trzy lata temu, to gościu miał zastrzeżenie.
Dobrze. A po, no rozum, rozumiem pana.
O to tylko.
A powie pan, czy jest taka opcja w grę wchodzi? No nie wiem, czy to może zbyt, zbyt kontrowersyjne, a na przykład jakby pan na, na czas transportu, jakby pan zastreczował papugę, normalnie streczem owinął, żeby nie mogła się ruszać i się uszkodzić.
Proszę pana, to, to, to dojdzie martwa do pana.
Nie, ale właśnie nie. Po, żeby pan ją położył na przykład brzuchem do góry i ten, i żeby po prostu się nie ruszała i podczas transportu, nie, no, nawet na taśmę dwustronną przykleić później ten stretch do klatki.
Płacze. pięć złotych. Zadzwoń proszę jeszcze raz po jakiego konia i zapytaj, czy możesz w salonie trzymać, bo stodole dopiero budujecie, tarza się ze śmiechu, tarza się ze śmiechu.
Żeby leżała, że, że, żeby leżała na podłodze.
Proszę pana, takich, takich rzeczy to przecież kurier nie odbierze paczki ode mnie.
Czemu?
No przecież to ptak musi latać, musi się ruszać, przecież on, nikt panu nie weźmie i tak nie wyśle paczki, jeszcze takiego hitu i tego to jeszcze nie słyszałem.
Ale bo pan źle może zrozumiał. Bo jakby pan papuszkę o, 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 owinął tym streczem i na przykład na taśmę dwustronną do, do dna klatki, wie pan, przy, przykleił, żeby ona się nie ruszała.
No wiem, no rozumiem, no ale też jest następne moje pytanie, to co, jak ją pan wypuści na następnego dnia i dajmy przykład, ona nie będzie latać albo coś, bo była nieuruchomiona przez tyle czasu, to yy, kto to wtedy za to zagwarantuje, nie? Ja mówię, mogę panu wysłać zdjęcie nawet M M S-em, jakie ostatnio paczki robiłem i co wysyłałem i było wszystko okej z tymi ptakami i mówię, mogę, i to na takiej zasadzie to działa, nie?
A.
Może pan sobie wpisać na internecie wysyłaj ptaki kurierem kropka p l, gościu ma tam cały regulamin, jak to wygląda w dwie strony, bo, bo czasami mi się nawet zdarzy, że ktoś sobie zamawia wysyłkę i, i kuriera do mnie, nie?
No.
I ja wysyłam tylko na zasadzie, ja robię transporter, to jest po mojej stronie już wtedy i, i wysyłka kosztuje czterdzieści złotych, czegoś takiego.
No, no. Mm. A pro, po, proszę powiedzieć jeszcze tak, tak już, to już takie abstrakcyjne pytanie też, no ale już też jest, cena jest duża w miarę za tą papuszkę, no ale skoro płacimy, to czy nawet jakbyśmy tak się umówili, że pan by wysłał tak, jak pan mówi, że jest najbezpieczniej, już tam bez owijania jakichś i tak dalej, czy na przykład, czy pan na przykład by sprzedał taką papuszkę na pokarm dla węża, bo wiadomo, mamy węża pięciolecie obchodzi, tak? Pięć lat urodziny ma. Czy na przykład wtedy jakby nam się spodobała ta papuga i ona by poszła na pokarm, ewentualnie, nie mówię, że pójdzie, dla takiego węża skurczybyka, czy to pan na przykład wtedy by sprzedał, czy to raczej nie?
Ziętuś. pięć złotych.
O tak o.
Dzięki Mahon za poprawę humoru, pozdrawiam z Pyrzyc.
Proszę pana, pan co pan z nią zrobi, to mnie to nie interesuje, szczerze.
A. No to nie wiem, tak się pytam powierzchownie w razie co, bo nie, niektórzy nie chcą sprzedawać, bo im szkoda, tak? Ale to chyba pan y, ro, rozpłodowcę sprzedaje, tak? Że pan rozmnaża i sprzedaje.
Ja po prostu sprzedaję młode ptaki i mnie to nie interesuje, co wy z nimi zrobicie. Czy ją zabijecie szczerze, czy ją głowę ukręcicie, czy wypchacie ją, bo też gościu kiedyś kupił i wypchał ją typowo na ozdobę. To już jego sprawa jest.
Tak? Naprawdę?
To już jest po waszej stronie, co wy z nią zrobicie. Ja odpowiadam za to, żeby, żeby ptak był,
Nie, no to już, ale powiem panu szczerze, takie, takiego czegoś jeszcze nie słyszałem, że ktoś, takiego czegoś jeszcze nie słyszałem, że jakaś bestia ptaka wypchała czymś.
ptak był zdrowy. To już jest y, wasza sprawa. Co wy z nim zrobicie.
To nie wiem, no to możemy zrobić tak, że ja się skonsultuję z małżonką w sprawie tej papugi i wtedy na przykład, jeśli pan gwarantuje, że to bezpiecznie do nas dotrze, no to byśmy mogli wziąć, tak? Ale mówię, trochę się tam boimy tego, że...
Skąd pan dzwoni?
Miejscowość?
Mhm.
Koszalin.
No to jeszcze, to jest, mówię, kwestia, kwestia, mówię, jednego dnia i ptak jest, mówię, u pana. Proszę się zastanowić, jak coś, no to jutro do wieczora albo w każdy dzień do wieczora damy do wysyłki i wtedy się dogadamy na wysyłkę.
No. Znaczy, ja, ja powiem panu tak, ja nawet mogę dać, ja nawet mogę dać małżonkę do telefonu, to nawet się może się dogadać, bo to głównie ptak będzie dla niej, ja się tam nie znam, ja tylko załatwiam sprawy takie biz...
Proszę pana, dogadajcie się między sobą, ja nie będę się mieszał między was.
No.
Kwestia jest, mówię, dogadania między wami. Mamy różne ptaki, różne są ceny, będziecie zainteresowani, jutro przedzwonić przez dzień i się dogadamy. Mówię, tak to wygląda na zasadzie, w miarę, mówię, możliwości, jak się zdecydujecie, to halo.
Halo? Halo? Tak, halo?
No słucham panią.
Halo? Ale to pan do mnie dzwoni.
Halo. Proszę panią, ja do was nie dzwonię.
Halo?
W sprawie papugi, w sprawie papugi.
Tylko wy do mnie.
Ale to nie my do pana dzwoniliśmy, tylko teraz się wyświetlił numer, że ktoś dzwoni do mnie.
Proszę panią, przed chwilą mąż do mnie dzwonił, nie wiem, yy, nie macie wieczorem co robić, czy nie wiem, na jaja sobie po prostu dzwonicie. Przed chwilą ja jakoś odbieram telefon, ja do nikogo nie dzwoniłem, tylko wy do mnie w sprawie papugi.
A skąd, proszę pana, przecież...
Kurwa, nie udało.